Nazywam się Marcin Kowalik. Bardzo się cieszę, że się tutaj e, zbieramy. E, Dziękuję Wam bardzo za zaufanie, za to, że zaufaliście mi, że zaufaliście prelegentom. Jestem pewien, że wszyscy wyciągniemy dużo wartości z tego naszego spotkania.
Od dziesięciu lat jestem właścicielką multiagencji. Zmieniłam ostatnio nazwę właśnie na Ale Ubezpieczenia, ponieważ jest to bardzo spójne ze mną i chciałam, żeby ta nazwa po prostu widniała. Od pewnego czasu jestem też trenerem biznesu. Moja strona nazywa się Ale Agentka i pokazuję na niej właśnie, jak sprzedawać ubezpieczenia, jak sprzedawać je na Facebooku, jak sprzedawać ubezpieczenia na życie i prowadzę różne szkolenia dla, nie wiem, dla Generali, dla Hestii. Um, także <laughs> założyłam również grupę Ale Agent. Wiem, że są tutaj osoby, które na tej grupie są. Jeśli kogoś nie ma, to oczywiście później możecie do niej dołączyć. Jestem również mamą na pełen etat. Zajmuję się właśnie wychowaniem dwójki <laughs> energicznych synów i łączę po prostu to z prowadzeniem biznesu, ale również mam czas na to, żeby znaleźć swoje pasje, realizować swoje marzenia i tym wszystkim, co tutaj wymieniłam, dzielę się w mediach społecznościowych i w ten sposób pozyskuję właśnie klientów i chciałabym się podzielić z Wami tym, jak dokładnie to robię.
I opowiem Wam dzisiaj ze swojej perspektywy taką historię o mojej współpracy z kilkoma multiagencjami. Myślę, że tutaj padnie kilka kontrowersyjnych tez. Podejrzewam, że na początku, jak dzisiaj będziecie to słuchać, to pomyślicie, co za głupoty on gada, ale potem za parę godzin stwierdzicie, że jednak może jest coś na rzeczy w tych niektórych tajemnicach, które tutaj Wam opowiem. I mam szczere przekonanie, że wyniesiecie sobie stąd przynajmniej jakieś jedno ułatwienie w pozyskiwaniu klientów ubezpieczeniowych. No i to jest jakby trochę opowieść o tym, czego ja się nauczyłem przez ten rok z kawałkiem, pozyskując leady dla zaprzyjaźnionych agencji. Otwieram niniejszym naszą debatę Skuteczny, zyskowny, zdalny multiagent w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Dwa czy trzy lata temu poznałem bardzo ciekawego człowieka podczas konferencji Szczyt Ubezpieczeniowy w Poznaniu. Jakub Matwiejew od osiemnastu lat w jednej firmie ubezpieczeniowej, Finance S A, prowadzi zespół Oddział Szósty, zarządza zespołem Oddział Szósty w Poznaniu. Poznaliście już naszą dzisiejszą pierwszą prelegentkę, Ewelina Kałużna. Tutaj bardzo dla mnie jest ważne jej uczestnictwo w naszej debacie z tego samego powodu, dla którego ją ściągnąłem jako pierwszą prelegentkę, czyli praktyk sprzedaży i pozyskiwania ubezpieczeń.
Takim samym praktykiem, jeżeli chodzi o współpracę z podmiotami ubezpieczeniowymi i sprzedaż ubezpieczeń, jest Marcin Konopka, w przeszłości agent ubezpieczeniowy, w tej chwili współtwórca programu, który wspiera multiagencję w sprzedaży ubezpieczeń Berg System. Dzień dobry, Marcin. Dzień dobry. Otworzyć. Pani Kinga jest z nami.
Uśmiech dziewczyny. Czekajcie, szpilki sobie podać. Okej, trzy na pewno.
Pan Tadeusz Szalkowski. Pani Agnieszka Kierat-Ziemia. Czy jest z nami pani Agnieszka?
No na pewno ta konferencja różni się od wielu takich konferencji i szkoleń, z tego względu, że no tutaj bardzo praktycznie się podchodzi do tematu.
I szkoleń na pewno.
Spotkanie pozbawione wszelkich technik wpływania na klienta. Klienta w cudzysłowie tutaj traktuje się zupełnie inaczej, jako chęć pomocy jemu, a nie sprzedania.
Pani Iwona
To z mojej strony to tyle.
Iwona.
Nie wiem, co kolega.
A ja myślę, że kolega mnie namawia do e, grupowych ubezpieczeń, że będzie dużo grupowych. Tak naprawdę słyszałem o tym dwa zdania, ale ta konferencja była fajna tym, że było dużo o strategii sprzedaży, o strategii biznesu, e, jako ogólnie o biznesie.
Pani Magdalena Mikołajczyk. Czy jest z nami pani Magdalena?
No i tak trochę otworzyło oczy nam, że szeroko naprawdę warto patrzeć na biznes i myśleć o kliencie, o, do, o, do, o dobro klienta.
Pan Patryk Kowalski.
To na pewno polecamy.
Czy jest z nami pan Patryk?
Dzięki.
Mam propozycję taką, że um, w podziękowaniu za to, że zainwestowaliście dzisiaj swój czas w to nasze spotkanie i w podziękowaniu dla prelegentów bijmy sobie razem brawo teraz. Dzięki.